Cześć widzowie, witam w kolejnym odcinku z grupy eskortowej. Dzisiaj gramy turniejowy. Przywitajcie się.
Turniejowy!
Pizza.
Kenkon, ja będę kudasai.
Ale mi się jeszcze tak, jeszcze tak, odezwiesz to ci
Adaś jest dziwny.
Adam.
Adam to jest taki gnom ze skrzydłami, w czapce takiej.
I dorób mu miniaturkę. Dorób mu miniaturkę.
Naprawdę aż tak tragicznie chytry, że tego się nie da w rozumowanie wejść.
Jest z nami kaktusik Kliko.
Co to jest?
Jest, jest z nami ja, czyli Wilfran. Jest z nami pa, pan Maksiu, czyli Kitek Ciapek. Jest z nami Giuseppe, jest z nami Wylewa i jest z nami As Adamus.
Ale Adam będzie mówił żarty, a Szyszka też jest, tylko że Szyszka jest w innym y, uniwersum Marvela.
A wiecie widzowie, co trzeba zrobić z szyszką?
On jest w innym świecie, to jest inny świat. On wpierdala grzyby i dlatego jest w innym świecie.
Adam, proszę używać cenzuralnych słów.
Proszę dać to To będzie...
To będzie trzeba zablurować.
<laughs>
Szybki blur.
Mm. Krucek, chodź tu, Krucek! Chodź tu.
Ty kurczę.
Adam prześladuje swojego królika.
Kanonizujemy Krucka.
Blur na krótka.
Ja nie wierzę w prześladowanie po prostu królika.
Kanonizujemy Krucka.
To nie wierzę, że Adam może takie rzeczy robić.
Ja go skanonizuję dzisiaj.
E, boję się.
Jeszcze dzisiaj.
Adam, jadłeś dzisiaj jajka?
O, zadowolony, zadowolony, zadowolony.
Co?
O.
Zadowolony? My zadowoleni, a tu przegramy.
Zadowolony ciul.
Ej, ale widzowie, jak przegramy, też będziemy zadowoleni. Będziemy zadowoleni.
No właśnie.
Każdy jest
Bo będzie co
Jak
zadowolony.
wbijać, będzie
będzie, y,
I
rangę można wbić.
jak zrobicie półtorej łapki w górę, to robię fikołka.
To, wykąp, to wykąpiemy Adama w
Ale musi być idealnie półtora.
jak zrobicie półtorej łapki w górę, ja zrobię naleśniki wam, widzowie.
kwasie solnym.
A ja...
Nie!
O tak, Adam zrobi nam naleśniki.
Adam!
Adam, Adam, nie rób naleśników.
Tymczasem, tymczasem administrator YouTube'a y, udostępniający półtora łapki w górę.
Ej, zastanówmy się nad tym zmienieniem jakim jest kręcą.
Let's go and I want...
Robimy naleśniki.
O, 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 ale jestem chytry, ale jestem chytry.
O, o, go, go.
I Adam robi naleśniki i moj.
<laughs> Adam.
Ej, ale wiecie, co jest okropne? Że nie może, że ciężko jest snajpić na takim dystansie.
Fajny plus.
Ała!
O Boże.
Nie, nie.
Ale, bo widzowie, ogólnie ja miałem przerwę taką zerową od standoffa, ale nie grałem dawno turniejowego. Jak będzie mnie dzisiaj odklejać, to będzie mnie dzisiaj odklejać, także...
Trzy tysiące lat temu.
Wilfrana nie, Wilfrana nie odpala, tam się odpala i jestem bardzo chytry.
Y, Wilfran chce się wysłowić, że, że na razie będzie grał jak drewno, więc przeprasza.
O to chodzi, że ja, ja,
Ale ma...
Tak.
ja się dzisiaj odpalam zamiast Wilfrana.
Ja to samo mam, same.
Ale, ale za to macie.
No i
Ale za to macie.
The same, same Rzeczpospolitej.
widzowie, widzicie? Łapa, łapa, łapa.
Po... Dobra, zmieniamy te ustawienia graficzne, bo mi się żygać chce.
No ja już się zżygałem, ale to tam pomijam.
Wylewa, wylewa,
E.
O proszę,
O.
wylewa, wylewa,
proszę, o, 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 o Boże, jakie
<laughs>
wylewa,
ustawienia, ja pierniczę, cztery K Ultra H D, jestem fidget spinnerem.
Adam się dusi.
wylewa, wylewa, powiedz mi.
O nie, czemu tam jest
Powietrza!
Dobra, idziemy teraz z fleszykiem na
czemu tam jest prąg?
Powietrza brakuje mi.
mida. Niesiemy jak w baniaku, jak w
Wylewa,
Ul
ręce.
wylewa.
ulubiony napój z dodatkiem dwutlenku węgla?
Adam się dusi.
Adam, ty chyba chciałeś powiedzieć rozkikucił.
O, o. Rozkukucił.
Roz...
Ej, panowie, ja miałem przerwę, ja rozumiem, ja rozumiem wszystko, ale...
Roz... Rozknucił.
Ja rozumiem, ja rozumiem wszystko, ale M cztery.
Ale że ja mam pierwsze miejsce.
U mnie. U mnie gościu zginie, ja to
Tak nie powinno być, tak
Ty,
mówię.
nie powinno być.
ile ja mam pingu? Ile ja mam pingu?
Giuseppe
Bro, co ty
Kamerujcie to.
trzydzieści trzy.
robisz?
Normalnie.
trzydzieści trzy.
Dwa i pół tysiąca pingu jest dobrze.
A nie, bo to jest wydarzenie historyczne, zapomniałem.
Black Go.
A bo ja mam...
Polecam mój internet, trzy tysiące pingu.
Ała, umarło mi się tak troszeczkę.
Nie da się. Nie. Aha, dobra. Jednak nie mam pierwszego miejsca, jednak Wiko na pierwszy.
Ja w tym momencie wygrywam tą grę.
A nie, jednak nie, jednak wylewa, proszę państwa.
dziesięć, dziewięć,
U mnie prawie,
Wylewa robi ratatata.
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
jestem prawie jestem security, a jak będę security, to nie będzie fajnie.
Nowy rok!
Pa, kradną mi kile jakie.
A w ogóle Adam dzisiaj jest
Jaki nowy rok?
Ej, dajcie mi ostatniego zabić.
zadowolony. Adam się nie wkurza, Adam nikogo nie pobije.
Stary, jest dwudziesta pierwsza osiemnaście, jaki nowy rok? Co cię posta-
Ale chłopaki, dzisiaj Adam zadowolony, Adam nikogo nie pobije.
Nowy rok! Ja mam dzisiaj nowy rok, dwa zero wygrywam. Ach.
A Wiko, ja bym cię poprosił, żebyś opowiedział nam jakiś żart.
Dokładnie.
Ja bo muszę sobie pod... Pod... Zaczynam ładować telefon, nie, mam drewno do
Ej, co, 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 Giuseppe, Giuseppe w Warszawie, co ty robisz z moim M cztery?
R, O, I, A.
Ale on ma M cztery.
No wiem, ale to jest moje M cztery.
E?
Moje M cztery, moje pole!
A gdzie jest A jeden?
A jeden to jest taka autostrada.
Moje pole, nie.
Ej, ale chłop
Nie mogę.
Nie no, wy jesteście jacyś rozkikuceni.
ukradł A jeden.
Jak ja mam go zabić?
Idę rozkikucić śruty.
Ja poszedłem sobie.
Ten jeden ułom was wszystkich rozkłócił.
Ja, po, ja, poszedłem, ja poszedłem po ładowarkę, więc mnie nie było.
Wiko poszedł po ładowarkę, na zawał umarł.
Nie! Kitek Ciapek Security. Tylko nie to, tak nie może być, tak nie może być.
Kitek Security.
Jeśli się... Jeśli się...
Łopo!
Ała, pa, pa, pa.
Tylko poszedł po mleko, już nie wrócił.
Dokładnie.
Widzowie, widzowie
Dobra.
Jak mój stary przy dziewięćdziesiątym piątym.
pamiętajcie, że jak, pamiętajcie, że jak wylewa,
Zapraszam na, y, na Instagrama.
Na kebaba.
A wielka depresja w dwudziestym dziewiątym.
jak wylewa się nie odzywa, to...
A w ogóle zapraszamy też na
Wylewa, powiedz jakiś żart,
Wiko.
kanał Tego Gama.
wylewa, żart powiedz, wylewa.
Nie, nie będę mówił żadnego żartu, chłopie, uspokój się.
Wylewa, powiedz żart. Jak powiesz żart, to jestem śmieszny.
Nie, nie umiem, nie umiem, nie umiem.
Dam ci, dam ci złotóweczkę, jak powiesz żarcik.
Tak.
Chłopie, tu trzeba się skupić, bo tu są emocje jak na grzybach.
No co jest? Gościu mnie zabija, zanim go zdążę zauważyć.
No, ja nie mogę.
Nie dają jak tak.
Idę roz...
Ale jestem chytry.
O kurde.
Ja, rozku...
I zostało Wiko.
ja rozkikucam typów.
A propos, Wiko się odpalił.
Ma trzydzieści H P.
Nie, jestem...
A propos, ja się nie umiem odpalić. Zawsze, cały czas mnie zabija jeden i ten sam gość.
Jestem...
Czy on zabił wszystkich?
Jestem przy kitku security, widzowie.
O, wyszedł na...
Przy kitek
Dobra.
A, a, a wylewa w normie.
security.
Oj nie, grafika, w, gr-, okej. Okej.
Wynik na raka w normie.
<clears throat>
A...
Dobra, nie, nie ma tego, nie ma tego dobrego, co by na Filtron nie wyszło, wra-, wraca najgorsza jakość.
Ej, widzowie, wiecie co ma Lipa?
Rak prostaty.
A czemu?
Jak to Lipa?
Ej.
Lipa to wesoły człowiek.
Lipa to rośnie na drzewie.
Taki.
Nie no, lipa to całe drzewo.
Adam. Nie obrażaj mi kasztana.
Ale ja ci nie obrażam kasztana.
No ty kurwa kasztan, ja ci zaraz zrobię kasztana.
Ej, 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 jeszcze raz trąbniesz, to ja ci zaraz trąbnę w ryj.
Nie obrażaj, nie obrażaj cebuli.
A cebula to cebula, a
Wiko na A.
Pozdrawiamy M C
cebuli...
Leć.
Label.
Nie
Właśnie
Wiko leci na A.
pozdrawiamy M C Label, nie umiecie śpiewać.
pozdrawiam M C Label, M C Label.
I Lil
Ale Wiktor nic nie mówi,
Cicho.
Filiposa.
to oznacza, że jest źle.
Dobrze. Ale ja dobry widzowie.
Ogólnie jesteśmy w Stanach.
Wylewa się ze mną ewidentnie nie zgadza.
Widzowie! W komentarzach piszcie, piszcie Awe Wiktor. Awe Wiktor.
Awe...
Ale Wiktor, ale Wiktor.
Tylko.
Awe Wiktor!
Ale Wiktor, ty nie możesz mówić Awe
Ale Wiktor.
Awe!
Wiktor, Wiktor może mówić Awe ja.
Panek! Panek nie było cię przez chwilę.
Ale Wiktor.
Widzowie, nie mówcie tak, bo spali Rzym.
Pa, pa, panka, panka nie... Panka nie było przez chwilę.
<laughs>
Panek, ja się poduczyłem.
Właśnie.
Panek, ja się poduczyłem.
Wiko będzie palił Rzym.
Wiko się
Wiktor,
A ja mu pomogę w
poduczył.
Wik, Wiko z Mołotowi Rzym, Wiko z Mołotowi Rzym.
tym. Ja, ja pomogę Wiktorowi.
Tak?
I to jednym, patrzcie widzowie, jeden mołotow i cały Rzym spłonie.
Nie przestańcie Mołotowić Rzym, to mi się nie podoba. Dokładnie.
Dokładnie. Dokładnie.
Chyba Breeze. Breeze.
Kto te flesze rzuca? Kto za mną idzie? Kto za mną? Kto to jest?
No kurde, Chevrolet Caprice.
Giuseppe? Nie, nie wierzę w Giuseppego. Nie wierzę w zwierzę.
Jak ja z takimi kikutami, co nie umiem kikucić.
Jak tam tam ci idzie? Bo my wygrywamy.
A widzowie, pokażę
P P
sześć jeden wygrywam.
wam, w sensie
P.
O, Wilfran
wiadomo, że tu można wejść, ale wam
Ile?
Security, Wilfran Security.
sześć jeden wygrywam.
Nie, nie, Wiktor, teraz jestem ten...
pamiętajcie, że z- zawsze można wleźć tutaj
My na razie, my na razie trzy zero.
Od...
i na półeczkę i jesteście
Ale, ale, ale mnie
A, umarłem się.
bezpieczni.
zabili. Mnie zabili i zaraz oni chyba zginą. Nie, ale no zginą.
Nie!
Bo ja...
Ja sobie chodzę.
Widzowie, pamiętajcie, bo
Wiktor, ja, ja bym miał sześć zero, ale żeśmy zrobili głupią rzecz, bo rzuciliśmy yy, smoka.
Ej, wylewa, gdzie oni są?
Źle.
A, a, poraziło mnie!
Co?
I dobrze.
Lodówka mnie poraziła. Ała, ale mnie palec boli.
Panek.
O. Zaraz kończymy zaraz sojuszników.
Wilfran, czemu się przekłóciłeś? Wilfran się przekłócił.
Wynikiem pozytywnym.
No i co wy robicie?
Wil, wil, Wilfran...
Bo ja nie wiem, co się z wami dzieje? Bo ten, ten się cofa.
Wynik
Adam,
Dobra, już.
pozytywny na kowida.
Wynik pozytywny na COVID dwadzieścia.
Halo!
Gdzie jest bomba?
Panek!
Aha!
Ja nie widziałem!
No co robi nie tak?
<laughs> Ja nie widziałem!
Jak się nazywa ślepca, Wilfran?
Widzowie, po part dwa musicie coś zrobić, nie powiem wam co. Tak dokładnie to musicie wbić ponad, e, ponad dziesięć łapek w górę. A po więcej tego typu kontentu zapraszam na kanał. Cześć!
Cześć widzowie, dzisiaj stream z gotowania. Wiko będzie jadł to fifi. <laughs> Ale on żre koperek.
Wiko je to fifi.
To będzie zdrowy piesek, ale on żre koperek. Będzie zdrowy piesek będzie.
<laughs> No pa jak się, pa, o! O, jeszcze Asterix i Obelix.
Ale zdrowy piesek będzie zdrowy.
Będzie zdrowy piesek, zdrowa bonita.